Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale na moim kanale z instruktażowego filmiku <clears throat> jak zrandomizować Pokémon Sword i Shield na emulator Yuzu. Krok pierwszy, łopatologicznie. Czego będziecie potrzebować? Emulatora Yuzu, którego link będziecie mieli w opisie, klikacie download, instalujecie. Punkt drugi. Będzie Wam potrzebny na gra. Albo Pokémon Sword, albo Pokémon Shield, nie ma to najmniejszego znaczenia. Yy, można ją pobrać z internetu bądź stworzyć z własnego ROMa, jeśli macie. Trzecia rzecz. Będzie nam potrzebny plik, który Wam stworzyłem, jest na chomiku. Run Sword Shield. Yy, to jest taki plik, yy, zajmuje dziewiętnaście mega. Pobieracie go z linku w opisie, będziecie mieli przypięty link w opisie. Yy, wypakowujecie, dostajecie dwa pliki, Hacktool i P K N X. O, yy, wrzucacie grę do Hacktoola, przeciągacie Pokémon Shield na Full Extra Xibat. Pojawia Wam się takie okienko i zaczyna się rozpakowywanie. Ja, żeby Wam nie przedłużać, bo jest to długotrwały proces, który będzie Wam wszystko tutaj rozpakowywał, po prostu przygotowałem troszeczkę wcześniej rozpakowywa-, rozpakowany, yy, że tak powiem, plik. Yy, I tutaj mamy wszystko. Co nam będzie, co nas będzie, widzowie, interesowało? To, żebyście zostawili łapkę w górę i subika, jeśli jeszcze tego nie robicie. Najlepiej z dzwonkiem, z dzwonkiem, żeby dostawać powiadomienia. A jeśli chodzi o pliki do randomizacji Pokémonów, tak jak miałem na live i dzisiaj będziemy tworzyć na kolejne podejście do Pokémon yy, Shield Randomizer Nuzlocke. Będziemy ko-, two-, yy, tworzyć Roma na kolejne podejście. Interesuje nas ten plik, który ma najwięcej kilobitów. Musimy go znaleźć w folderze Extract i zobaczyć, czy posiada pliki exe F S i ROM F S. Jeśli posiada, tak jak tutaj, po wypakowaniu otwieramy P K N X, klikamy Older P K N X from Video, odpalamy Pokémon N X File, Open, oczywiście, Hack Tool. Wy będziecie mieli Hack Tool, ja mam Hack Tool dwa, no bo tak jak mówiłem, zrobiłem to wcześniej. Extract, ten plik i klikacie OK. Pojawiają Wam się tutaj rzeczy, którymi możecie dosłownie zmienić wszystko. Aczkolwiek czasami niektóre opcje może się tak zdarzyć, że którąś kliknę i wywali i wtedy będzie trzeba to zrobić po prostu jeszcze raz. Ale tak jak macie common, no to tutaj macie różne jakieś tam y, teksty, y, rzeczy. Script, no to jest to samo. Trenerzy. Jeśli chodzi o trenerów, wchodzicie w randomizację opcji. Tutaj dobrze, dobrze, no tutaj praktycznie yy, tu możecie zmienić, że wszyscy trzymają itemy, yy, randomowe mega ewolucje, no to musicie sobie po prostu poczytać i dostosować yy, tak, jak będziecie chcieli. No, załóżmy, nie wiem, chcecie mieć większy shiny, yy, szanse na shiny, yy, tego typu rzeczy. Randomowe, maksymalne I V S-y. No tutaj to już decyzja należy do Was. Yy, tutaj macie generacje, które Pokemony mają się trenerom trafiać, z których, yy, że tak powiem, yy, generacji będziecie walczyć z trenerami, z jakimi Pokemonami. I ja zazwyczaj zaznaczam tu po prostu na true. Czyli żeby każda generacja była. Ym, tutaj już nic nie ruszacie. Randomize. Chwilę odczekać, tak na wszelki wypadek można kliknąć jeszcze raz. Save. Pokemony, co nas bardzo interesuje. Macie, może, co nas bardzo interesuje. Możecie, yy, tak, szansa na item, wszystko możecie sobie pozmieniać, bazowe statystyki, jakie Pokemony będą miały, yy, ataki, jakich się uczą, jakie mogą T M-y poznać, ewolucje na którym poziomie. Yy, możecie zwiększać expa, którego, yy, że tak powiem, dostajecie. Tutaj możecie wsz-, sobie pozmieniać, yy, i rzecz, no wszystko możecie praktycznie zmienić.
Możecie zrandomizować wszystko. Ale stwierdzam, że w tym podejściu będę chciał, żeby Pokemony po prostu miały swoje ataki. Nie będą miały jakichś ataków nie wiadomo jakich, że nie będę miał na przykład, nie wiem, ognistego Pokemona bez Embera, załóżmy. No i w takiej sytuacji klikacie Save. Wild S W to są Pokemony, które możecie normalnie pospotykać, yy, nie wiem, w wodzie, na którejś yy, drodze. No to oczywiście tu możecie sobie pozaznaczać yy, wszystko, yy, uzupełnić puste sloty, czyli po prostu tych Pokemonów będzie więcej. Klikamy Randomize All Species i jak teraz wejdziecie, to widzicie, że możecie spotkać naprawdę masę różnych Pokemonów. Ja oczywiście kliknę to jeszcze o, kilka razy, żeby było fajnie. Zapisujemy. No i musicie się uzbroić w cierpliwość, bo może być sytuacja taka jak teraz nacisnąłem Wild S H i już yy, najprawdopodobniej muszę po prostu wszystko zrestartować. Ale to nie denerwujcie się, po prostu yy, trzeba uważać na niektóre rzeczy. Hmm, tak jak, tak jak się obawiałem. Yy, odpalimy jeszcze raz. Bez problemu. No niestety właśnie ten, nie do końca jest to dopracowane, ale przynajmniej yy, na przykład po prostu staramy się tego nie ruszać. Jeszcze raz dla pewności po prostu wszystko będzie yy, zrandomizowane. Yy, tutaj nas interesuje, yy, tutaj to nie, ale tutaj nas interesuje, żeby było na prawdziwe. Więc nie zrażajcie się, jeśli wam wywali. Spróbujcie jeszcze raz i omijajcie po prostu. Nie zapominajcie klikać randomize. Yy, Pokemony. No tutaj to. Yy, tutaj to jak chcecie możecie sobie yy, pozaznaczać yy, wszystko. Ale mówię, ja Pokemonów w tym podejściu nie chcę ruszać. Tutaj random, zrandomizowane ewolucje. Yy, wszystko może być.
O, Replace Trade Evolution, żeby nie było ewolucji przez trade'a. Yy, co jeszcze? Możecie ustawić sobie Metronome Mod. Jeszcze raz ustawimy sobie tutaj dzikie Pokemony, randomizer. Tak, yy, tutaj poproszę, żeby ze wszystkich generacji było. Będę bardzo wdzięczny. Zaraz jeszcze sprawdzimy, czy tam się nam nie odznaczyło w pierwszej. O, zapisz. W trenerach, czy oni mają, że tak powiem, opcję randomizacji. Tutaj wszystko. No. Więc zapisz tego rajdy. Nie możemy. Staty, statystyki nie możemy. Gifty. Możemy na przykład sobie dać jakieś gifty na, yy, że tak powiem, no możecie tutaj się pobawić. Ja nie wiem, do czego jest gift. A, gift encounters, czyli co dają nam niektóre encountery. Mm, trady. To wszystko możecie sobie yy, ogarnąć, prawda? Ja sobie jeszcze troszeczkę zrandomizuję. Yy, Thunder, no, Snowing. No tutaj wszystko wam się wtedy po prostu zrandomizuje. Mm. Niestety yy, nie zawsze działa to na yy, startery. Yy, dobra widzowie, jeśli już to zrobiliście, możemy wyłączyć P K N X. Wracamy teraz do y, folderu HackTool, Extract. O Jezu, nie ten HackTool, ten HackTool. Extract. Wchodzimy w ten nasz plik. Zobaczcie, że pojawił nam się nowy plik. Wchodzimy w niego, wyrzucamy go na pulpit. Zmieniamy mu nazwę. Możemy go nazwać randomizer, randomizer mod, jak kto woli. I tak, wchodzimy w folder, w emulator Yuzu. Znajdujemy naszą grę, klikamy Open Mod Data Location Yy, wrzucamy ten randomizer do tego. O, nawet dwa A napisałem, ale mniejsza z tym. Nazwa jest. Wchodzimy teraz w y, Properties. Poczekajcie, bo coś nie widzi. Czasami tak mają, że niestety nie widzą. Możecie sobie zobaczyć. Yy, w dobry ja to wrzuciłem? Ja mogę odpalić. Nie, dobrze, to jest save data. Open mod data. Zmień nazwę. No i jest randomizer mod. Teraz powinniśmy wejść w properties i powinno być widać. Jeśli nie będzie widać, to... Z... Drodzy widzowie, wiem, co źle zrobiłem. Wejdźmy jeszcze raz w Pokémon Mo- Randomizer Mod. Yy, musimy go stworzyć nowy folder, który nazwiemy Randomizer, a y, ten, że tak powiem, plik musi się nazywać romfs. I wrzucamy go do tego folderu Randomizer. Teraz go widzimy, musimy go zaznaczyć, kliknąć OK i wszystko, widzowie, będzie prawidłowo działało. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że materiał będzie Wam pomocny. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i suba, czy Wam się przydał, a ja dziękuję Wam za oglądanie. Cześć, czołem, na razie i hej.